Witam, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście Geon i witam was, moi drodzy, w Piggy. Jak już wiecie, od dawna nie nagrywałem, ale robiłem sobie króciutką przerwę, ale dzisiaj powracam z nowym filmikiem, oczywiście z Piggy. Mam nadzieję, że go obejrzycie i wbijajcie na kanał Geon Games, na którym jeszcze dzisiaj pojawi się odcinek, w którym będę otwierał coś z Brawl Stars i w ogóle. W ogóle jest nowy sezon, ale to już mniejsza o to. Przechodzimy do gierki. Okej. Zapomniałem wam powiedzieć, że no dawno nie nagrywałem i chciałbym teraz wrócić do tego nagrywania, bo mi się to podoba i tak chcę. No. I polecam jeszcze kanały Cheddar X D, Domik Plus, Domik Games, na którym jest wiele fascynujących odcinków. Domik dawno nie nagrywał, ale no chyba nic się złego nie stanie, jeżeli teraz zacznie nagrywać. No, po prostu może mu się nie chce. Ale dobra, nie jesteśmy tym traitorem. Okej. Tutaj musiałem sobie herbatkę położyć, już piję sobie. No. Piggy nas walnęła, dobra, sobie troszeczkę przyciszę. I lecimy, dobra. Jak już wiecie, mój kanał Geon Games ma dokładnie dwadzieścia subskrypcji, co jest bardzo, ale to bardzo dobre, dobre dla mnie. Bo właśnie dzięki temu, że ma dwadzieścia subskrypcji, może się pojawić na playliście już tych większych kanałów. Dobra, tutaj nic nie ma. Więc teraz szybko na górę. Jeden, dwa, trzy i rodzi się tu. Dobra, lecę. Piggy i has walking. Dobra. Jest tu. O, już kogoś zbiła. Zabiła czy zbiła? Nie wiem. Dobra. Tu, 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 tu. Okej. Ja szybko czerwony kluczyk. Albo, dobra. To ja sobie szybko czerwony kluczyk wezmę. I lecimy. <laughs> Jak ją wygięło. Okej, lecimy szybciutko na górę. Tak, jedzie za nami. Idzie, idzie. Ja sobie jeszcze szybciutko otwieram. O. I... Dobra, wyszłem z gry. Ale to wygraliśmy, bo zabiła traitora ta Piggy. Czyli nasz bot. Dobra, jestem sam. Więc... Więc jak już wiecie, moi drodzy, no chciałem tylko powiedzieć, że no trochę mi smutno, że nie, że nie wbiliście do, do tego, do tego trzydziestego pierwszego grudnia tych dwudziestu subskrypcji, ale mój kanał Geon Games ma dziewiętnaście, a ten kanał ma szesnaście, więc jak tutaj wbijecie cztery, będzie miał dwadzieścia, a jak tam jeden i też będzie miał dwadzieścia, więc już mogą się pojawić powoli na playliście Niedługo naprawdę, ale to naprawdę niedługo wlatuje prawdziwa braulownica. Nagram ją z Domikiem, zapowiadam ją, a nie nagrywam. No ale no trudno, to nie ode mnie jest zależne, bo to Domik napisał, no wiecie co on napisał. Ale nie żeby coś, ja się nie będę do niczego podczepiał. Po prostu mm, nagramy lepszą nutę. Muszę sobie troszkę ściszyć, dobra, nie jestem e, tym tą Piggy, ale dobra. O, ziemniak, moi drodzy. <laughs> Ziemniak. <laughs> Nie żeby coś, no ale to ziemniak. Widzicie, ziemniak. Tam jeszcze ten tam jeszcze ten George. Nie, że nie oglądam Świnki Peppy, ale no, trochę mi śmieszy ten ziemniak, no bo no patrzcie na niego, no patrzcie na ten kałdun. Dobra, lecimy. Mm, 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 mm. Szybko tutaj, po kartę i resztę mamy z, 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 no po prostu już mamy resztę zrobioną. Skacz, skacz, skacz. I tutaj są te drzwi, tak? Dobra, mamy to. Nie strzelę, nie strzelę. A to zielona karta, ja mam pomarań... Nie! Noż kurde, moi drodzy. Kurde. Po nas to wejdziemy sobie w Bóg dwa. Dawno nie grałem w Bóg dwa, ale no też fajna mapa. Ale no ten ziemniak tylko strzela takim czymś, no jak mnie dogonił. Co za sprinter. Zizi, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Dobra, mnie to tak interesuje jak... Okej. O nie! Eee, dobra. Nie wiem, co tu się stało, więc wychodzę stąd. Ona kampiła się dos- dosłownie przy tych wentach. Dosłownie. Dobra, rąbać to wchodzę tutaj. Czy tutaj już są tam te drzwi odblokowane? Muszę zobaczyć. Tak, dobrze. Okej, chyba, chyba. Nie, jeszcze biały klucz, dobra. Dobra zupa z bobra. No ale no. O nie, do tego radziłbym się nie zbliżać, bo on naprawdę... Okej.
Dobra, mamy to. Nie, nikt nas tutaj nie widzi. Więc możemy sobie chwilkę pochodzić. Nie wiem, gdzie jest ten clown. To jest clowni czy co? Bo ja wiem. Szukamy teraz tylko pomarańczowego klucza. Teraz jest nam on najbardziej potrzebny. Wchodzę tu. I nic. Dobra. Muszę uciec z tego przeklętego cyrku, więc... Dobra, tutaj nie ma tej Piggy. No, co jest z tą Piggy? Dobra, dobra. Idzie. I uciekamy. Tam, tararam, tam, tararararam. O kurde, no goni mnie. Wiem, jaki jest najlepszy sposób na Piggy, żeby ją zgubić. Już za mną nie idzie. Widzicie, moi drodzy? Tak się, tak się najłatwiej... O kurde. Pistolet. Nie, pistolet, pistolet, pistolet. O! Zaramo. Nie strzelimy. Ale pomarańczowy klucz. Dobra, Orange Key i lecimy. Otwieram tamtego psa i w to wygrywamy. Nie wiem, czy nawet mi się uda, ale no... Szybko, szybko, szybko. Gdzie jest ten pie... O nie. No. Nie udało się. Zahaczyłem o śmietnik. <laughs> Dobra. To nie było mądre, ale jednak mi się udało. Dobra. Niedługo sobie może kupię jakiegoś nowego skina. No żeby, no wiecie, moi drodzy, no żeby jakoś to wyglądało. trzysta, trzysta dziesięć, trzysta piętnaście, trzysta trzydzieści pięć, no. Okej, więc moi drodzy, to w tym odcinku tylko tyle. Jeśli, jeżeli chcecie więcej odcinków z Piggy, to piszcie mi w komentarzach hashtag świnka, a ja wam przypnę serduszko i będzie więcej z nich odcinków. Wpadajcie na Geon Games, na którym będzie znowu nowy odcinek. I pa. O kurde, nie wyłączyłem. Dobra, pa widzowie.